OPOLTRANS jest to duża, dynamiczna firma, która zaopatruje firmy transportowe, branżę budowlaną, praktycznie wszystko, co jest związane z transportem, w części, akcesoria, chemię, oleje, wszystko to, co jest potrzebne do obsługi pojazdów. Nie mamy tendencji do tego, żeby, nie wiem, zbierać nagle te statuetki i, i te wszystkie, po prostu zajmujemy się pracą, organizacją. Natomiast no, jeżeli to wychodzi i są z tego jakieś tam nagrody, to, to, to mile nas też czasami zaskakuje. No i właśnie te informacje, które tam w piątek dostaliśmy, że jesteśmy na liście tam firm, które tam największe obroty wykonały w, w ostatnich latach, to nas cieszy. To jest około pięćdziesiąt oddziałów. Jeśli chodzi o, o majątek, to nie, nie powiem panu w tej chwili, bo to by trzeba było dokładnie stwierdzić, ale w większości są to nasze obiekty, więc firma, tak jak mówię, wykorzystywała wszystkie możliwości po to, żeby się rozwijać, inwestować. No, zatrudniamy około tysiąc trzysta osób w sumie pracuje tutaj dla nas, od księgowych, magazynierów, handlowców. Generalnie nie patrzymy na to, co się za bardzo dzieje, jeśli chodzi o politykę i jakieś działania, raczej patrzymy, co się dzieje na rynku takim transportowym, prawda, co się dzieje, prawda, mniej więcej jeśli chodzi o podatki, bo to jest ważne. Czy będzie tego transportowca stać na to, prawda, żeby kupował te części, czy będzie mógł inwestować w, w swój rozwój, byśmy mogli z nim współpracować. Jeżeli nie będzie rynku, no to firma też nie będzie przynosiła dochodu, nie będzie się rozwijać. Większość firm dużych zazwyczaj jest gdzieś na pograniczach miast. Chyba że tutaj się zmienią kwestie podatkowe. Myślę, że jeżeli chodzi o to, to na pewno będzie gorzej. Nie? No ale to nie myślę, że to jest decyzja jakby wszystkich mieszkańców. Jeżeli nie, nie będą chcieli, no to nasi, nasi włodarze muszą się do tego jakoś ustosunkować. Nie?